Cześć, witajcie. Właśnie kończymy ostatni kawałek owsa. Także kończymy żniwa. Mamy 31 lipca. Owies sypie zajebiście. Takiego owsa jeszcze nie miałem, no jak pamiętam. Tutaj mamy 0, 0,7, 0,6 jakoś tak hektara. Mamy już pełen zbiornik wysypany. No i teraz będziemy sypać drugi. No jeszcze prawie jeden naleci. Także tak to wygląda. Bartek za sterami. No i leci kabarecik. Włącz. Także jestem bardzo, bardzo zadowolony, jeśli chodzi o plon w tym roku. Owies ładny, nie jest jakiś tam sama łuska. Fajnie to leci. Ogólnie łan ładnie wygląda. O, Claas daje radę, jak na razie cały czas bez bezawaryjnie. Już skosiłem w sumie w tym roku 60 godzin, także nie, 50 godzin, przepraszam, 50 godzin. No, owies wygląda tak i on jest i wysoki, i niski. No i nawet się głuchy trafi, ale ten głuchy akurat wyleci, bo on jest pusty. No ładnie to wygląda, ładny, ładny łan, ładne zbiory, no, szczęśliwe zbiory, także życzę wszystkim też udanych zbiorów i trzymajcie się, do zobaczenia później przy jakichś uprawach. Na razie, hej.